Witam Państwa serdecznie. Z tej strony oczywiście mistrz FIDE Mateusz Paszewski. No i cóż, dzisiaj walczymy, zobaczymy, jaki będzie przeciwnik, czy będzie to walka o 200. Dowiemy się, jak znajdziemy przeciwnika, także zapraszam na partyjkę. No i mamy tutaj oponenta z właśnie USA. Jest to partia o wejście na 200. Było zagrane 4. Może Sycyl już był, ale tam był ten boczny wariant grany. Może teraz będzie jakiś tutaj wariant otwarty. Przeciwnik wybiera Ałapina, chce zbudować centrum. Także cóż, walczymy z tym ruchem koń F6. Można też grać D5, drugi dobry ruch. To wygląda dziwnie, bo ten pionek idzie do przodu, skoczek podchodzi pod tempo, ale właśnie teraz ten pionek będzie tutaj później kontratakowany właśnie tym ruchem D6. Ok, tak to leciało. Teraz oczywiście walczymy o to centrum ruchem D5. Głównym ruchem jest bicie w przelocie, które kurczę, tak pamiętam troszkę przez mgłę, to bardzo ostre warianty. Po roszadzie teraz następują. To jest główny na pewno ruch przeciwnika. Wtedy z tego co pamiętam się gra taki bardzo dziwny ruch, ale właśnie dlatego go zapamiętałem, goniec na E6, żeby tego groźnego, aktywnego gońca wymienić. Tu na pewno trzeba uważać na pułapki typu ruch goniec G4, goniec bije F7 i szach z osłony. Także przeciwnik oczywiście może odbić tego pionka, co czyni, ale z tego powodu myślę, że jesteśmy raczej zadowoleni. Oczywiście, tak jak Wam wspomniałem, nie można zagrać tego ruchu, bo jest ta taktyka. No i chyba ograniczę się do ruchu goniec F5. Nie chcę zagrać E6, bo ten goniec, no widzicie, że przez tego skoczka tu ma zamkniętą drogę. Także chwilę rozważmy tą opcję. Jakbyśmy zagrali ten ruch, albo od razu G6 w sumie, to może nawet szybciej, żeby skończyć rozwój. Jeszcze krąży mi po głowie, bo na goniec F5 roszada E6, koń C3 i to on szybko może próbować załadować nam tą D5. Także rozważam jeszcze ruch G6, pewnie będzie roszadka, goniec G7 z natychmiastowym atakiem na tego pionka. Chyba się na to zdecyduję. Także spróbujemy w ten sposób, zobaczymy oczywiście później w analizce, bo mówię, na pewno na roszadę, co jest najlepszym ruchem goniec E6, ja już tak grałem na pierwszej lidze seniorów z 8 lat temu, kurczę, albo to było dawniej, nawet bardzo dawno temu z mistrzem międzynarodowym Mateuszem Kołosowskim. Ok, on zagrał ruch D5, jest taki ruch, aczkolwiek, aha, aczkolwiek myślałem, że mam ten ruch, no bo i tak go zagram. Trzeba uważać na tego skoczka na bandzie, ale atakujemy tego gostka. Chyba rozsądny ruch, jak da radę, to oczywiście zbijemy i dalej zbijemy. No i jednak ten goniec teraz już nie jest takim tutaj bydlaczkiem, takim monsterem. Także łyk wody, no i zobaczmy co dalej. Ok, przeciwnik zagrał tak. Czy koń B5 albo coś tam, to jest groźny ruch, sam nie wiem. Czy grać goniec G7?
Bo tu jakieś kurcze te skoki wchodzą, czy po prostu zainkasować od razu tego gońca. On pewnie zbije hetmanem. Goniec G7, no jakiś koń B5 jest bardzo wkurzające, czy tylko troszkę? Oto jest, myślę, główne pytanie. Bo rzecz jasna nie mogę zbić, bo są widełki. Jak odejdę hetmanem na D8, goniec F4, kurczę, dosyć spora przewaga w rozwoju się robi. Trochę mi się to nie podoba, no ale co innego, no zagrać ruch A6 to jakoś tak, no nie wiem, nie chyba skuszę się na to. Chyba żeby zbić i zagrać A6, co jest też troszkę dziwne i trochę podejrzane, jakoś tak mnie, no nie chcę tak grać, kurczę, ale z drugiej strony ten ruch koń B5 dosyć nieprzyjemny. Też patrzcie, tutaj oponent niezłe problemy przed nami, właściwie konkretnie przede mną postawił. Mogę też po prostu to zbić i zagrać może taki dziwny ruch jak goniec D7, żeby właśnie wziąć to pole pod kontrolę i chcę później skończyć normalnie rozwój. No myślę, że na pewno zacznę od zbicia. Wydaje mi się, że ten skoczek i tak nie miał przyszłości, a ten goniec mógł być kiedyś dobry. Z minusów no to oczywiście hetman tutaj wchodzi do akcji, ale też ten pionek traci obrońcę. No i teraz właśnie rozważam ten ruch, ten ruch i A6. Ten ruch najbardziej logiczny, by skończyć rozwój, ale ten ruch bardzo mnie tu jakoś tak denerwuje, także nie wiem, czy nie ograniczyć się do ruchu goniec na D7, wtedy po prostu możemy tego zbić, zasłonić się hetmanem, a jak przeciwnik zrobi roszadę, to zagramy goniec G7 i też jesteśmy krok od roszady. Także no zagram ten ruch, trochę taki dziwny bym go nazwał, a myślę, że w tym wypadku ma on tam jakiś sens. Wydaje mi się, że roszadę przeciwnik zagra, ja zagram goniec G7. No i pytanie, myślę, główne w tej pozycji, które tutaj ja i przeciwnik musimy sobie na nie odpowiedzieć, to czy uda się tą pozycję ustabilizować czarnemu, czy nie. Jeśli by pozycja udało się ustabilizować, czyli po prostu skończę rozwój w miarę, no to jednak właśnie ta para gońców i ten pion może być słaby, szczególnie ten goniec silny może przechylić tutaj przewagę na naszą stronę, aczkolwiek jest też tutaj ten pion odstały i mogą być też problemy. Ok, przeciwnik gra ten ruch i właśnie teraz myślałem, bo oczywiście domyślnym planem moim było zbicie, ale teraz właśnie się jeszcze zacząłem zastanawiać, czy ruch dama C5 ma w sumie jakiś swój urok i czy ma sens, żeby atakować tego skoczka, bo w sumie nie tak łatwo sobie poradzić z atakiem na skoczka, jak odejdzie do tyłu dobra nasza. A cóż innego on może zagrać. Także kusi mnie to, czy jest jakiś ruch typu konia 7, bicie goniec E3? Zbiję na D5, nie, nie mogę zbić na D5, ok. Czyli może być taki ruch, chociaż mogę zagrać dama B5 i po biciu wisi tam wieża na F1. Czy to w ogóle jakoś się trzyma kupy, co mówię? Jakoś tak, czekajcie. Bo mam do wyboru oczywiście też w miarę bezpieczną opcję, czyli zbicie, zbicie i hetman D7, gdzie końcówka powinna być ok, ale jednak szukamy tutaj bardziej takich szans maksymalistycznych, także ten ruch dosyć według mnie ciekawy. Jeszcze raz, jak zagra konia 7, wieża 7, goniec E3, wykorzystując te ustawienie figur, gram hetman B5.
Ale na hetman B5 on może niestety zbić na E3, bo wieża już jest broniona i jest nie tak dobrze. Czyli chyba niestety albo stety ograniczę się do zbicia, zasłonię się hetmanem. No i będę oczywiście liczyć, że w końcówce też ten goniec plus, o ile zbije, nie musi oczywiście zbić, ale inaczej mogą mieć problem z tym pionkiem, że właśnie ten pion i ten pion będzie słaby. I teraz nawet myślę, czy nie zbić tego troszkę może niestandardowo, ale właśnie chyba zbiję to królem. W końcówce król nie musi być zroszowany, szybciej może wejść do akcji. No i moja, opieram się tutaj na tych dwóch plusach, ale kurczę, czas szybko mi z Wami leci, także będę musiał tutaj naprawdę się no, szybko zawijać, ale mam prosty plan. Jak da radę, biję pionka, prawdopodobnie on go broni i wtedy myślę, że zagram dziwnie, ale tą wieżą, żeby w razie czego ten król uciekł i ta wieża była po jakimś na przykład przykładowym goniec F4, konie 5, żeby kiedyś tam uciec. Ok, przeciwnik gra taki ruch. No widziałem go, ale jakoś go troszkę szczerze mówiąc zbagatelizowałem, chyba niesłusznie. Czy słusznie? O, to jest pytanie. Pionek wisi oczywiście. Taki brzydki ruch, kurczę, aż się nie chce tak zagrać. Przeciwnik oczywiście też chce tym skoczkiem tutaj przejść. No to jest wkurzający ruch, przyznam wam. Przyznam wam szczerze. Mogę zagrać, nie no, brzydkiego ja przejść nie mogę, muszę obronić pionka. Tą wieżą tracę jego pionka, a jak zagram tak, konie 4, nie, dobra, to tu zbiję pionka, to jest w miarę zdrowy pion, także po tym ruchu prawdopodobnie on zagra wieża D1. Zagram H6, on odejdzie, zagram goniec wieża na C8. No i dobra, no i chyba jakoś będziemy sobie grać w szaszki, no nie wiem co to za poza, ale chyba no trzeba by się na to zdecydować, nie mam tutaj innych pomysłów. Dziwny ruch, ale no pion wisi. Dobra, tutaj z czasem musimy uważać, bo czas goni nas. Ten manewr jest lekko uciążliwy. Także wieża D1, jestem przekonany. Konie 4, wieża C1, goniec E3, żeby mimo wszystko tu wskoczyć. No nie jestem, trochę jęczę znowu, ale nie <laughs> jestem przekonany do tego wszystkiego. Ok, on zagrał tak, też logicznie. Aczkolwiek teraz, czy nie mogę zbić po prostu tego? No nie do końca. Chociaż w pewnym sensie mogę sprawdzić, co wy na to, żebym zbił tak? Pewnie zbiję na A7. I tylko teraz dokładną kolejność muszę zrobić. H6, skoczek odejdzie, wieża zaatakuje gońca. I jak goniec odejdzie gdzieś, to mogę zbić na B2 i na A2. Nie jestem pewny. Aczkolwiek no co innego, no tak nie będę grać, a też do tego bicia nie chcę dopuścić. Dobra, biję to, nie ma co gadać. Skoczek będzie tutaj umocniony, silny. Po biciu, tylko właśnie jeszcze cały czas nie wiem, od którego ruchu zacząć. Ok, to też jest bardzo rozsądny ruch z jego strony. Trzeba pobronić. No i co, liczę, że kiedyś w którymś momencie to ten ruch tutaj zaistnieje. Tylko właśnie w jakiej to wersji mam robić, bo ten skoczek jest wkurzający, ale czy chcę tego skoczka właśnie tutaj przegonić? Wieża C1. Aha, i on ma goniec D4, kurczę. I ciężko znowu będzie to jakoś wygrywać. Czekajcie, co tu mogę innego zagrać?
Nie za dużo. No mogę zbić od razu na B2, ale w sumie wieża B1. Wieża tak, to też goniec D4, tak? I w sumie też nic zbytnio nie osiągnąłem. Ho. Ho, ho, ho. A jakbym zagrał tak, konie 4, wieża tu, ale kurczę, też mu daję jakieś te opcje. Czyli tak, H6, skoczek odejdzie, wieża tu, goniec tu, bicie, bicie, wieża C8, konie F6. I co, no i po konie F6 nie za fajna ta poza. Szach, tu, tu, tu. Nic mi się nie podoba, kurczę, czas leci, to jest... No chyba H6 wypada zagrać jakoś, no wydaje mi się, że ten ruch... A chociaż, dobra, nie mam B6, bo już myślałem, że B6, ale mnie pije. Dobra, także zagram H6, no bo tego skoczka wydaje mi się, że wypada kiedyś wygonić stąd, on siedzi mi na tym punkcie. Prawdopodobnie konie 4 inne ruchy mnie zdziwią. Dosyć mocno. No i chyba tą wieżę trzeba, no nie wiem, tu raczej taka aktywizacja, nie wiem, czy ma jakiś sens, nie wydaje mi się. Chociaż też nie są, ten ruch to patrzcie, jednak czasami przeciwnicy zadziwiają. Też oczywiście nie najgorszy ruch, ale wydaje mi się, że teraz zagram sobie tak, prawdopodobnie goniec D4, pewnie zbiję wieża C8, no i będę liczył na te moje właśnie wieże na otwarty. Kurczę, ale ten czas naprawdę jakoś dzisiaj umyka bardzo szybko. Także chcę właśnie postawić tu wieżę, spodziewam się tego, bicie, nie wiem, czy on tam zbije wieżą, zagram sobie tu wieżą. Będę chciał oczywiście dziś wchodzić, czasami jakaś ostatnia linia słaba, może jakieś wieża A2 być potencjalnie groźne. No raczej równa, myślę, ale wydaje mi się, że czarny jest lekko może preferowany ze względu na te aktywniejsze wieże. Może nawet to nie jest równa. Ale patrzcie, ci przeciwnicy coraz tutaj twardsze warunki stawiają. Nikt nie chce jakoś już tak przegrywać jak wcześniej w 10 ruchów. No i w tym stylu, kurczę, nie możemy się dograć otwartego wariantu. Ja tu tak zagrałem agresywnie, a ten Łapin przez wielu właśnie Sycylijczyków jest uznawany za taki denerwujący wariant właśnie, że wtedy nie tak łatwo generować jakieś dymy. No dobrze. No czemu on tu tak myśli długo, bo w sumie wydaje mi się, że no to jest jedyny sensowny ruch. Jeszcze raz, ja zbiję, czy zbiję skoczkiem, to gram wieża C8 i tak. Oczywiście w tej końcówce też trzeba uważać, żeby czasami tutaj potencjalnie oddalony pion nie wszedł w grę, ale wydaje mi się, że w tym wypadku nie ma problemu. Tak, myślę, że on powinien bić nawet to skoczkiem, kryjąc też to pole C2. Wieża w sumie jest tutaj, taka bym nazwał, pseudoaktywna, także ja bym się spodziewał tego ruchu. No tak czy tak zagram wieża C8, bo nie mam innych planów, <laughs> innych pomysłów nie mam. No dobra, wieża C8. No i będę kombinować co dalej. No będę kombinować co dalej. Prawdopodobnie dobrze by się było rozwiązać albo zagrać E5, żeby właśnie gdzieś tam i uruchomić króla i też to, że mamy jednak na tym skrzydle więcej pionków. No dobrze, czas jeszcze trzeba będzie pilnować, bo nie jest on naszym sprzymierzeńcem w tej partii. Myślę, że ruch E5 nawet wchodzi w grę i wtedy król się tu rozwiąże. Chyba nawet myślę, czy nie zdecydować się na to natychmiast. No i im dłużej myślę, oczywiście te linie będą dla niego otwarte, ale wydaje mi się, że ten ruch Ma dużo sensu. Czy jest jakiś ruch koń F5? Bicie tu, tu. Kurczę, koń F5 istnieje. Ale nie wiem, czy się boimy tego. Koń F5. Może zacznę od takiego dziwnego ruchu, ale kurczę, jak H5, żeby też te pionki były bronione. Nie byłem pewny tego konia F5, powiem wam. Jakbym to zbił, wieża D5 i wieża D1, jakoś tutaj dużo szachów, a z kolei też ten pion wisiał. Teraz czasami na przykład po tym mogę po prostu król E6 zagrać. No dobra, ja bym na jego miejscu jakieś A3, kurczę, kolejny dobry ruch. Tutaj naprawdę ci zawodnicy grają świetnie. No dobra, no spróbuję tego skoczka wyrzucić, żeby właśnie zyskać dostęp do tej drugiej linii. Trochę nie podoba mi się ta sytuacja, aczkolwiek nie widzę, jak on ma to na ten moment wykorzystać. Ale jest to na pewno niepokojąca sytuacja. Aha, i tak można zagrać, kurczę, koń F5 i tu koń G7. A oj, to było głupie. I jak odejdę, to mi bije tego i bije tego. Także nie wiem, czy po konie F5 nie muszę tego zbić i grać. No pewnie jakieś wieża A6. Też to jest oczywiście ok, aczkolwiek no nie o to walczyliśmy, także fajnie, jakby on tego ruchu nie zagrał. Chyba że jest coś lepszego, ale... Aha, też ten ruch swoją drogą jest dobry, bo teraz mu dałem pole G5. O kurczę, to był absolutnie fatalny ruch H5 i E5. Tak, to był absolutnie fatalny. Trzeba było odejść tym królem właśnie spokojnie gdzieś w tą stronę. No koń F3 duże problemy w takim razie, bo nie mamy jednak tego ruchu, bo jest koń G5. Także po tym ruchu co jakiś kurczę król D6, ale cały czas na tym związaniu to nie jest dobry omen. Nie, to fatalny ruch. Kurczę, to może być przegrywający ruch. Kurczę, teraz to naprawdę <laughs> też niech zagra koń F5, nie? Koń F3 będzie jeszcze, jeszcze gorsze tak naprawdę dla mnie. Kurczę, ale no niestety przeciwnik tutaj jest kasatorem. No musiałem zagrać ten ruch, żeby nie było tego koń G5 z szachem, aczkolwiek ta sytuacja jest bardzo, no nie podoba mi się, <laughs> mówiąc wprost. Jest to niedobre. Chociaż no może mi się uda zagrać F6. Mogę zagrać F6, czy nie mogę? F6 i po tym szachu się rozwiązać. Po wejściu na F7 też spokojnie się rozwiążę. No chyba zagram. Mogę, chociaż to naprawdę taki ruch z duszą na ramieniu robię. No dobra, nie widzę problemów. Dobra, gram, bo czasu jest mało. Dobra. No i okej, dobra. Teraz jeśli nie ma żadnej taktyki, to wszystko jest, myślę, w miarę ok. Tak mi się wydaje. Co prawda ten skoczek też jest tutaj dosyć uciążliwy. Pewnie jakiś B6 wypadałoby zagrać, żeby gdzieś to pole wziąć pod kontrolę. Czy od razu wskakujemy? Może wskakujemy, co? Taka aktywność jest zwykle wskazana. Jeszcze tutaj pułapeczka, może przeciwnik zajmie się właśnie tym pionkiem na B2 i podstawi te widełki.
Także to jest moja, może no nie prostacka, ale pułapka. I patrzcie, i mamy to, są widełki. To oczywiście jeszcze dużo gry, bo ta pozycja też nie jest taka kolorowa, no ale na pewno lepiej będzie się grało z jakością więcej niż z równym materiałem. I szczerze mówiąc, sobie może to być nawet... Teraz jeszcze ten pion na 3 chyba, słuchajcie, spadnie. Oj, to może być widełki na wagę zwycięstwa nawet możliwe. No i okej, teraz tylko, żeby nie dopuścić żadnej jakiejś głupiej kontry. Ten szach trochę nieprzyjemny. Myślę w ogóle o takim dziwnym ruchu, żeby zejść tym królem z tych wszystkich tutaj szachów, skoków i innych widełek. Tak zagram. No, przewaga oczywiście jest ogromna. Fajnie, jakby nie było wieży, to już byłaby to bułeczka z masłem. Teraz oczywiście jakieś praktyczne problemy są. Dobra, zagram tak. Zagram tak? Czy od razu się tutaj pakować na mata? A może się pakujemy na mata, co? Co on mi tam zrobi tym skoczkiem? Chyba nic mi nie zrobi. Czy zagrać tą B6 dla świętego spokoju? A może zagram tak, co? Jak mi zbije tego pionka, to te wieże będę go rozjechać. Tylko półtorej minuty, kurczę, co tutaj się z tym czasem dzieje? To jest troszkę nie na miejscu, aczkolwiek pozycja wygląda mi na w miarę łatwą do zrealizowania. Teraz ten ruch jeszcze grozi. Tu oczywiście jakieś siatki matowo-patowe, ale no nie powinno to się wydarzyć. Teraz wydaje mi się, że... Moment, czy mi tu grozi jakikolwiek? Cokolwiek mi grozi? Dobra, najpierw dajmy jeszcze szaszka. Szach tu, szach tu, szach tu, szach tu. Dobra, no i nie wiem, zbiję sobie tego pionka, grożąc matem. Moment, czy ja jestem ślepy, czy coś tutaj grozi? Dobra, chyba nic nie grozi. Grozi matem tym, grożę matem tym. Dobra, on mi tu wlepi parę szaszków. Gdzie tym królem uciekać? Nie wiem, może do przodu, co? Nie ma co się chyba odcinać i ograniczać. Żeby tylko żadnych widełek tu nie podstawić, bo wiecie, jak to bywa z tym skoczkiem. Bywa on podstępny. Aczkolwiek, no oczywiście jest git. No jest git, nie będę tutaj wam ściemniał, ale trzeba uważać szczególnie też na czas. No. Prawdopodobnie król G1 powinien być zagrany, wydaje mi się. Na co ja gdzieś odskoczę wieżą na drugą stronę globu, znowu grożąc tymi tutaj trikami. Ok, dobra, ale jak on sobie poradzi teraz z tym atakiem? Grozi mat, grozi zbicie wieży. No, czyżby było 200? Ja jeszcze nie chcę tutaj <laughs> zapeszać, ale teraz nie wiem, co on ma zagrać. Grożą dwa maty i na dokładkę jeszcze bicie wieży. No i co, wybierzemy sobie tego macika i słuchajcie, 200, nawet jeden wbite. Jest oznaka, piękna sprawa. No i zobaczmy, bo naprawdę wydaje mi się, że w pewnym momencie ten ruch E5 był bardzo nieczujny, a reszta myślę, że była całkiem znośna. Zobaczmy, jak to tutaj zostało ocenione. 90,9, także całkiem rozsądna partyjka, aczkolwiek przeciwnik też całkiem nieźle grał, także tak, to jest wszystko na pewno dobre, sprawdzone i znane przeze mnie, także jak ktoś szuka wariantu, to jest dobry pomysł. No i właśnie tutaj kojarzę, że ta roszada jest bardziej takim ruchem. Swoją drogą, jakby ktoś wiedział, bo nawet nie wiem, jak to do końca zrobić. Przeglądaj, to jest drzewko? Tak, dobra, tu jest drzewko, naliczę się. Tak, roszada 1700 partii, CD tylko 200.
No i po CD wydaje mi się, że może i tak mogę zagrać ten ruch goniec E6. Właśnie to troszkę taki niestandardowy ruch, ale żeby wymienić tego silnego właśnie gońca. Tutaj preferencja kompa, ale G6 chyba też to jest całkiem normalny ruch. Skoczek A5 bardzo normalny ruch. Bicie też to jest normalny ruch. I goniec D7 to już jest wielka klasa. Inne ruchy też istnieją, ale właśnie to wtedy koń B5 byłoby dokuczliwe. No i dobra, kończę rozwój. Koń B5, bicie bardzo dobre. Tak, jeszcze to Wam powiem właśnie, sprawdźmy, czy to miało sens. Bo ten ruch mi się podobał, tylko trochę, a nie, jednak to głupota była. No jakby odszedł skoczkiem na C3, to akurat bym się tego nie bał. Ja trochę nie byłem pewny, co tutaj. Aha, i puenta jest taka, że rzeczywiście po tym pobiciu jest goniec E3 i biały jest ok. Ja gdzieś tam z daleka myślałem, że wieża jest niebroniona i stwarzam, bo goniec tu przed chwilą stał, stwarzam groźbę zbicia, no a po biciu oczywiście by wisiała wieża i mogę też się obronić w ten sposób, tu czarny by wgrywał. No ale niestety właśnie po hetman B5 on może po prostu zagrać goniec B6, odbijając ten materiał. Ale konia 7 to jest szmelc, bo mogę najpierw zbić na D5, zobaczę, że ten skoczek teraz jest w śmiertelnej pułapce, nie masz goń C3 i tu wygrywam. Także to też było możliwe. Aczkolwiek nawet jeszcze lepsze pójście właśnie na tą końcówkę, która tak jak widzicie wskazania termometra jest po prostu dużo lepsza ze względu na tego gońca i tą słabość. Aczkolwiek teraz właśnie może lekki szmelc. Ciekawe, że komputer tutaj chce oddać po prostu tego pionka, ale jaka jest jego puenta? Bo wydawało mi się... Aha, po prostu wpuszcza tego skoczka w takie przysłowiowe maliny. I właśnie gramy teraz taki ruch, chcemy wymienić tego pionka centralnego za tego pionka mniej znaczącego. Jakby tego pionka obronił, no to teraz pewnie mogę zagrać, a nawet mogę właśnie tego skoczka złapać w potrzask. A z kolei jakby tym skoczkiem wyszedł, no to pewnie po biciu, najpierw jeszcze dokładny król 8, żeby to bronić, zbiję tego pionka i właśnie ten goniec będzie tutaj dawać mi przewagę. No fajne podejście do tematu. Wieża F8, no nie byłem fanem, ale jak widzicie jest kciuk w górę, ruch nie jest tragiczny. Może koń C4, no bo tutaj się robi troszkę jednak równo. I ciężko to pewnie będzie wygrywać, tak jak sobie mówiliśmy, ale zobaczysz też preferencję lekko na stronę czarnego, aktywniejszy król i te ciężkie figury troszkę lepsze. No i tak jak tu Wam powiedziałem, po ruchu się skapnąłem, że ten ruch absolutnie nie na miejscu. Powinienem zagrać cokolwiek innego, może właśnie tak jak wspomniałem, później się rozwiązać, może gdzieś tam wieżę po szóstej linii aktywizować, no bo ta pozycja problematyczna tutaj naprawdę. Jakby przeciwnik zagrał proste szaszki, czyli właśnie na tym związanku grał, no to by miał problemy. Jak widzicie, to jeszcze nie jest przegrana, plus jedynka tylko, ale na pewno duże problemy. A po koń G5 tutaj znowu odżyłem i pozycja jest równa. I patrzcie, w końcu aktywny ruch. Pierwszy ruch za połowę. Jak ważne jest, żeby w szachach stwarzać groźby. Przeciwnik od razu się gubi. Chyba właściwie jedna z pierwszych gróźb w tej partii. No i tutaj tak naprawdę jest po partii, to jest za dużo materiału i właśnie te wieże są aktywne. No i finish jest dosyć prosty.
Także całkiem niezła partyjka, jedynie myślę spore tutaj zarzuty mogę mieć do tego ruchu E5. No i rzeczywiście, gdyby nie ten ruch koń F3, z jakiegoś powodu zapomniałem o tym ruchu, a właściwie zapomniałem o tym, że no nie mogę zagrać król E6 mojego zaplanowanego, bo właśnie wtedy koń G5 bardzo niefortunny jest i właśnie ta podwisająca figura ginie. Reszta była całkiem ok. Także cóż, 200, no i czas na misję do 2200. Trzymajcie kciuki dalej, dajcie znać w komentarzu może jaki debiut chcecie zagrać, chociaż na pewno będzie coraz trudniej nie grając swoich debiutów, no ale cóż, uczymy się, bardzo chętnie też się czegoś nauczę, także dajcie znać w komentarzu, jaki chcecie wariant, jaki chcecie debiut, no i spróbuję coś z tym zrobić. Trzymajcie się, do widzenia, hej!